No manches, Diego. Pues ahí está. Uh, mm. Ta jest dobra. Co robisz? Zostaw je. To moje płyty. Pozdrawiam. Jak to swoje? Po prostu. To jeszcze nie koniec. Nie? Zakład trwa. Przegrałeś. To Roberta cię wystawiła do wiatru. Płyty są moje. Nie umiesz przegrywać.

Potępię się w tydzień? Tak. Zgoda. Te płyty i tak będą moje. Zobaczymy. Zostaw je na razie. Zwariowałaś. Fakun daje ci auto, a ty jeszcze narzekasz. Dobra, masz rację. No, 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 Kiepsko z Tobą. Wiem, że źle zrobiłam, ale wkurzył mnie. Nie jesteś nieznośna. Cześć. Nie widzisz, że rozmawiam z koleżanką? Przepraszam. Przestań. Ty przestań. Krytykujesz mnie? A jak potraktowałaś tego biedaka? To idiota. Nie udawaj. Przepraszam. Wielkie dzięki. Nie odwracaj kota ogonem. Jakiego kota? Georgie! Nie odchodź ze mnie. Przytul mnie. Spokojnie.

Przegrałeś już dwa razy Nie męcz się Płyty już są moje Roberta nie wygra Co zamierzasz? Udowodnię, że jestem lepszy od fakulty. Już po tobie Facundo, espotáisme, toquemos. ¿Es urgente? sí. Margarita, te encargo muchísimo. Margarita, para no, okay. ¿Qué pasó? No, no, vale. ¿Qué Nada, le Margarita que. Okay. Pamiętasz tego chłopaka? Ta jest dobra. Tego, który się ściga. Chcę mieć jego numer telefonu. Jak go zdobędziesz? Też pytanie. Dla sekretarki mojego ojca nie ma rzeczy niemożliwych. Margarita znajdzie wszystko. Przekonasz się. Nie rozumiem, po co ci on? Chcę się zbliżyć do Roberty. Dawno nie byłeś tak zakochany. Bzdury. Roberta mnie Robertom nie mnie interesuje. Zależy mi na płytach. Jasne, tylko na płytach. Idę do kawiarni. Przyłączysz się? Mam tu coś własnego. Z kofeiną? Pewnie. Na razie. Zakochałeś się.

Obejmij, Obejmij mnie. Stęskniłem <sad> <sad> no manches, Me que... to, się za wami! Gaston, eh? Nawet no za Gastonem. Kiepsko si to... z to co to, Kto mi to podłożył? No, nie udaj! Masz własne mieszkanie. Nikt ci się nie wtrąca. Nie ma ludzi. Powinieneś się cieszyć. Często nie mam do kogo usta tworzyć. Wolałbym być tutaj i codziennie pisać egzamin wariat Odbiło ci Całymi dniami siedzę przy komputerze Pamiętasz te dziewczyny, które poznaliśmy przez internet? Te, z którymi mieliśmy się umówić Pisaliśmy do siebie i chce się z nimi spotkać Poważnie? Tak nie masz pojęcia, jaka była awantura z Madariagą, a właśnie przez tamto spotkanie. Najpierw mnie ochrzaniły, ale kiedy powiedziałem, że jesteśmy uczniami Elite Way School, padły u moich stóp. Zdejmij to. Otwórzcie! Schopaj się w łóżku. Otwierać. Dlaczego zamykasz się na klucz? Przebierałem się. Pani Renata powiedziała, że nie oddałeś zadań z matematyki. Mam je tu. Już daję. Tutaj. Następnym razem pilnuj termin. Nie zamykaj tego. <grym pośle> Przesadziłeś tym razem. O czym Ty mówisz? Przepraszam. Koszmar. Nie wiem, z czego się śmieję. Powinienem płakać. Dlaczego? Zawaliłem wszystkie przedmioty. Rodzice mnie zabiją. Masz czas poprawić ocenę. Jeśli chcesz, pomogę ci. Wieczorem razem się pouczę. Naprawdę? Tak. Wspaniale. W takim razie przenieś zeszyty. Sprawdzimy wszystko i od razu zaczniemy. Dobra. Świetnie. A, Que Ay, bej, mira lo que me encontré. Spójrz, znalazłam reklamę tabletek mm, odchudzających. Ani się wasz. Nie potrzebujesz tego. Moja mama omal nie umarła przez to świństwo. Pewnie za dużo ich brała. Jeśli reklamują takie leki, to nie mogą być złe i niezdrowe. Reklama oszukuje. Te leki mogą zabić. Lepiej mieć lekką nadwagę niż brać to świństwo. Nie myśl o tym. Tata, podaj coś do picia. Jestem sama. Może byście mi pomogły? Jasne.